W naszym obozie dużo się załatwia, może to geny, może to nasza potrawka z grząszcza, ale każdy robi duże kupy, każdemu kiedyś się zdarzyło zrobić wielkie kupsko i czasami nie da się tego spuścić. Kręci się tylko w fosie popychane przez strumień. Już od powstania bariery nasza ekipa miała nóż do kupy. Był to stary, zardzewiały nóż na wilki, który wisiał przy grawo tylko i wyłącznie po to. Normalnym było, że idąc po zewnętrznym pierścieniu słyszało się, jak ktoś woła.
Czy możesz mi podać nóż do kupy?
Myślałem, że to standardowe wyposażenie obozu, masz szczotkę i nóż do kupy. Myślałem tak do czasu, aż ukończyłem drugi rok kolonii i byłem z listem w obozie na bagnie. Poszedłem do wychodka, aby się załatwić. Zobaczyłem, że kupa ustawiła się bokiem, więc otworzyłem drzwi i zawołałem Bala. Gdy przyszedł, zapytałem, czy mogę pożyczyć jego nóż do kupy.
Kryszm.
Zapytał Bal, twój nóż do kupy. Odpowiedziałem i dodałem, muszę go pożyczyć.
Czym naśniącego jest nóż do kupy?
Oczywistym było dla mnie, że ma taki nóż, ale pomyślałem, że może inaczej to nazywa. Wyjaśniłem więc, co to jest i dlaczego go potrzebuję. Najpierw zaczął chichotać, potem śmiać, potem wszyscy obecni zaczęli się śmiać, bo okazało się, że ktoś przerwał kazanie i wszyscy słyszeli naszą rozmowę. Okazało się też, że nikt z nich nie miał noża do kupy, tylko moja popieprzona ekipa i nasze popieprzone jelita. Gdy wczoraj powiedziałem o tym nowemu, był jednocześnie rozbawiony i zszokowany. Okazało się, że też nie wiedział, czym jest nóż do kupy i korzystał ze starego noża tak jak z innych. Na szczęście nie gotował przy jego użyciu, ale czysto wykorzystywał go na gobliny, teraz kupi sobie nowy. Wiele osób zastanawia się, dlaczego nóż nie był w wychodku, tylko przy grawo. To proste, mieliśmy tylko jeden nóż, ale trzy wychodki, a scena była w środku. Nie wiem, czemu nie mieliśmy trzech noży, wiem tylko, że był jeden, może przez to, że Gomez bywał bardzo oszczędny, więc dzieliliśmy się nożem.
Subskrybując kanał, oceniając i komentując ten film, doceniasz moją pracę i wspierasz rozwój mojego kanału.